Witam Was, dzień dobry, ponownie się witamy. A więc zapraszam Was na cmentarz komunalny, dosyć długi, tam gdzie ta jest fasada, ten dach widać, się kończy i tutaj cmentarz jechać prawie do murów cmentarnych. Ulica Cmentarna nie jest daleko, a więc bardzo długi to jest numer cmentarz sto trzydzieści A i jeszcze jest B. B to jest numer żydowski, a więc trochę w innym miejscu, tam jeszcze nie byłem, ten odzyskuje, jak się to mówi, po, przejdę trochę między grobami, tak popatrzę, to jest cmentarz komunalny, wszyscy mogą tutaj leżeć. Ateiści, ci co nie chodzili do kościoła, nie wiem, wierzący, katolicy i tak dalej. To jest trudno do tego określenia. Zaraz się na cmentarzu znajdziemy, chwila przerwy. A więc jesteśmy, wchodzi się od cmentarza komunalnego na cmentarz wojskowy. On jest znacznie większy niż, to mi zejdzie, nie wiem, piętnaście minut, jest zadbany krzyż, później będziemy resztę. I cmentarz Pierwsza wojna światowa, sto trzydzieści A, Grybów. Tutaj spoczywają w pokoju siedemset dwudziestu jeden żołnierzy poległych w latach tysiąc dziewięćset czternaście piętnaście z Cesarsko-Królewskiej Armii Austro-Węgierskich, sześćset czterdziestu trzech z armii niemieckiej pięćdziesięciu jeden, z armii rosyjskiej dwudziestu siedmiu. Cmentarz zbudowano w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście osiemnaście, projektował porucznik inżynier Hans Meyer w tysiąc dziewięćset szesnastym roku. Remont tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem i Deutsche Spreche, jak kto lubi, znicze są, ale tu nie, nie przeczyta zbytnio, bo zasłonione z, tego znicze. Są jeszcze wiązanki, to raczej są sztuczne kwiaty i krzyż. To trzeba dodać, że jeżeli ten cmentarz remontowali, to w takim stanie musiał być ten cmentarz, tak zwany komuna-, komunalny, bo też chyba i ten też remontowali, jeden i drugi, tam mi się... I tu oczywiście kolejne. Trzeba będzie po, niestety stanąć na mogiłach, bo niestety innej opcji nie ma. Bo chcę to wszystko pięknie nagrać, tak żeby każdy widział. Adolf doktor Rolet. Jeden nieznany. Teraz jest lepiej, bo nie ma słońca. Wtedy było słońce, to nie wiedziałem nawet, co nagrywam. Doktor Sasika Franz. Tu już nie będzie. A więc Rosyjski żołnierz, rosyjski żołnierz, austriacki żołnierz. Wiatr jest tu, ulica nie jest główna, tu nie będzie ruchliwa, tak po, przed chwilą jechałem. I tu mogiła zbiorowa, możecie sobie przeczytać. I oczywiście znicza trzeba będzie wywalić. Tak wygląda. Nagrywam ze słuchawek, jest wiatr, to też mogą być jakieś zakłócenia. Jeżeli będzie sto trzydzieści B, czyli żydowski, to tam sądzę, że niewielu jest. Około dziesięciu może być, osiem, nie wiem. O, tak będzie. Czyli Węgrzy też leżą. Tu jest na tyle dobrze, że jest wykoszony. Nie będzie to, tego wypadku, co miałem w Moszczenicy, że mnie przerwało nagranie. No chyba tak. Też jest pięknie, bo przy wschodzącym słońcu, zaraz pokażę, jest około wpół do ósmej rano, dwudziestego, po, przepraszam, osiemnastego, źle mówię, września. Mogiły zbiorowe, to cmentarz jest niewiele mniejszy niż Sękowej ten. Numer osiemdziesiąt mam na myśli. I tu jest droga cmentarna, tak, zwa-, no, tak się nazywa, i sto trzydzieści A. I trzeba będzie, tu mikrofon mam, tu już jest nieczytelne. Tego dużo tych płyt nie ma. Tu już krzyże pojedyncze. Betonowe stele, tablice żeliwne pewnie. I krzyż w razie czego. To już wywrócona. Chyba będzie o tak. Jeżeli ktoś przeczyta, nie mam tego. I ostatnia z tego typu.
Jeszcze jedno. Teraz będę szedł te mogiły, to będę szedł w wersji do tyłu. Stanisław Wasi- Wasilewicz mógł służyć w rosyjskiej armii, raczej nie, bo krzyż jest inny, chociaż niekoniecznie. Jeden roz, a, y, cesarski królewski, Karl Wilhelm Peter, Wolfgang Huber. To będzie się tak za tego, bo to, ta wtedy to trzeba podnieść. Ludwik. Tak będzie. Ludwik Hopke. Mam nadzieję, że ręką będę mikrofon zasłaniał, żeby w razie czego nie było. Bo nagrywam ze słuchawek. O. Jeden rząd już jest za. Później pójdę i tego. Ponieważ duży cmentarz, to zmieniam zdanie. Mogę nawet i dwadzieścia parę minut nagrywać. Tu oczywiście każdy sobie przeczyta. Paul Doyle, chyba Austriak, albo armia pruska, czyli niemiecka. Franz Schäfer, Johann Mannhardt i ostatnia, jeden nieznany żołnierz austriacki. Czyli to pójdę na równo. Tu raczej, tu raczej są mogiły podpisane. Teraz sobie na spoko wszystko nagram. Grybów mi zejdzie około trzy godziny, dwie i pół, a później powrót. Zresztą w sumie jako całość liczę. Drugie August Konieczny, a później kierunek Gorlice. Jakub Wicker, Franz Klitsch, Paul Kamm, Heinrich Mauer, Thomas Krakowiak, czyli może być Tomasz Krakowiak, raczej Polak.
Kolejna. O, idzie, widzę szybko, to liczę, że około będzie jeszcze pięć minut nagrywania, może siedem. To zależy od cmentarza. Są takie, co nagram dwie, trzy minuty, cztery. Tak jak ten sto dwudziestkę dziewiątkę. To oczywiście, a są takie większe jak ten. To się nagrywa y, trochę dłużej. A więc kolejny Andreas Mazan, Otto Emil Fotel, Johann Oster. Nie wszystko będę czytał. Tu też jest niby nieznany, ale tu jest tablica odpadła. Chyba Arnold Kossert. Jeżeli będzie, no to oczywiście będę wyciągał z trawy. To oni powinni wstawić. Paul Barrelet. Jeżeli jest, to wszystko będę pokazywał, żeby było wiadomo. A więc widać to, co widać. Wy też widzicie bardzo dobrze. I te wszystkie materiały, co dzisiaj, jutro będę nagrywał, to będę w tym tygodniu opublikuję. Kolejny. I to jest chyba na zachód, jadąc tym cmentarzem, to już jest chyba ostatni. Nowy Sącz już chyba nie ma. Chyba że tam będą pod tytułem, nie wiem, Limanowa czy gdzieś od trzysetki numeru, no to możliwe. Ale nawet nie wiem, gdzie się to znajduje. Może kiedyś pojadę tam. Ja będę miał czas, oczywiście. To, co widać. Czyli jeszcze będzie parę rzędów, tu chyba nie ma. Tu jest ten grób nieznanego żołnierza. Tablica pewnie była, tylko że odpadła. I ostatni. Heinrich Schmidtgen. Austriak, Niemiec.
Tu już będą dłuższe rzędy tak zwane. Może nawet wszystko nagram. Z powodu tego, że aby nie później nie chodzić. Stanisław Bukiewicz to Polak, może Grybowianin, nie wiem. Chociaż niekoniecznie. Karl Kudrna, Polak, pol, po, polskojęzyczny. Zobaczymy. To przynajmniej będzie na tyle, że to już jest Słowak, Czech, Chorwat. Trudno mi określić. Johann Rynko, Ryn, Ryn, Rychnowski, przepraszam. Nie chcę mylić. Franz Slepak. Jeszcze trzy rzędy. To jeszcze parę minut zejdzie. Franz Rittner, Ritter, Johann Janusz, Pawliczek Johann, to może Słowak, Czech. I wie, wieczne odpoczywanie raczy dać Panie, światłość wiekuista niech świeci na wieki wieków. Amen. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Boże, zbaw ich duszę. Stefan Godek, Johann Kozłowski, to może być Polak. Paul Weigang, jakoś to, nie wiem co to jest, nie chce mi się wchodzić. Gustaw Berger i przedostatni rząd. I tu będzie krzyż złamany, czyli pękł podczas, podczas nie wytrzymał ponad sto lat, bo to raczej większość rzeczy może być, mieć sto parę lat. Johann Twardek, Polak możliwe. Anton Szczepan, może Polak też. Kolejny.
Grybów nie jest dużym miastem, więc tu nie idzie tego. Jeżeli ktoś chce, chce znaleźć, to lepiej po, i za pomocą G P S-a. Wtedy szybciej, krócej i się nie pobłądzi. W sensie, że się znajdzie. Franz Krzyśkowicz, możliwe Polak. I tu oczywiście widać bazylikę, tam chyba widać. I ostatni rząd i tak dalej. To dojdziemy do końca. Franz Kafka, może Czech chyba. Johann Zielonka. Tak, widać. I oczywiście to już chyba Austriak, Niemiec. Franz Swoboda. Krzyże oczywiście takie. Każdy jeden tu. Jeden nieznany żołnierz austriacki. Kolejny nieznany żołnierz austriacki. Kolejny. Ko- Karl Jansen. Nazwisko chyba szwedzkie czy skandynawskie. Johann Blank. Stefan Geffard Sobolla, możliwe Polak. To jedynie znak zapytania. I ostatni, to nie jest grób nieznanego żołnierza, bo tablica jest. Widać. Filip Wzgledow Wojt. A więc zostawimy tak. I to będzie już ostatni. A więc teraz sobie przejdziemy. Nie będę już włączał pauzy, bo to nie ma niczego, tyle nakręciłem to. Nawet i parę sekund, jeżeli dojdzie do tematu, to będzie, nic się nie stanie. A więc tu będziemy za niedługo się rozstawać, bo już wszystko zostało pokazane. Tu byłem, to to Grybów będę miał z głowy. Jeżeli znajdę żydowski sto trzydzieści B, też pokażę i to będzie, te, tamten już nie pokazywałem, bo nie miałem tego. Tak to wygląda. Tu jest ciąg dalszy komunalnego, a więc tu siedemnaście nawet weszło. No, no, no cóż, by, by ile było, to było. Teraz trzeba wam podziękować i jak się to mówi, na tym temacie zakończyć. I do zo.